Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy osoba, o której myślę, jest moim prawdziwym przyjacielem? Karty przełożyłam i tradycyjnie wlosuję trzy karty. Sedno, dziesiątka mieczy, co wychodzi naprzeciw, trójka buław. Wynik, odpowiedź, rada, czwórka kielichów. Na spodzie talii jest siódemka kielichów. Na karcie widzimy mężczyznę. Siódemka kielichów to jest takie opowiadanie bajek. Również. Sedno, dziesiątka mieczy. To jest głęboki kryzys wewnętrzny, zakończenie procesu. Coś przyniosło cierpienie. Patrząc na dziesiątkę mieczy, to tutaj było zranione nasze ego i nie posunęliśmy się dalej. To jest pielęgnacja naszego ego. A człowiek porzucił wyjaśnienie i zrozumienie. To ego mogło doprowadzić człowieka do porażki i powaliło na ziemię. Mógł mieć myśli samobójcze. Mógł czuć, że już gorzej być nie może. Człowiek czuje, że traci siły. Co wychodzi naprzeciw? Trójka buław. To jest brak zaufania, lęk przed byciem oszukanym. To też jest arogancja, ukryte motywy, takie zatracenie się w marzeniach. Duża zuchwałość może człowieka poprowadzić do zguby. Wspomnienie o lęku powoduje, że nie możemy ruszyć dalej i pójść swoją drogą. Wynik, odpowiedź, rada, czwórka kielichów. To jest pomoc, ale niekoniecznie człowiek jest zadowolony z tej pomocy, ale z braku laku i to przyjmuje. Człowiek może czuć niezadowolenie, niechęć, apatię, zazdrość, a nawet poddenerwowanie. Tutaj też jest jakaś obojętność. Również człowiek nie widzi dobrego rozwiązania na przyszłość.
Pytanie jest, czy osoba, o której myślę, jest moim prawdziwym przyjacielem? To odpowiadam, że nie, raczej nie jest przyjacielem. Raczej jest nastawiony na branie, na pomoc od ciebie. A jak ktoś się znudzi, to będzie chciał usunąć się z drogi, zniknąć. Odpowiedź masz przy czwórce kielichów i przy trójce buław. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.